Sam w sobie wiceprezes PiSu, wyjątkowa nacjonalistyczna gnida, zapamiętany jako, drodzy Państwo, minister edukacji, przed którymi trzeba szkoły zamykać. Nie będzie cię, Czarnek, kolejna fucha przejdzie ci koło do.
Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać.
Dzień dobry, dzień dobry, niedziela, no jak wspaniale słonko świeci, a my mamy wreszcie chwilę oddechu od tych wszystkich nacjonalistów, faszystów, istów, tych, którzy tam te odpady przechodzące przez nasze miasta, zamiast pójść wprost na wysypisko śmieci, to chodzą drą mordy. A dzisiaj, no jak wiadomo, taki specjalny dzień, kiedy nawet tamten chyba usiadł i zaczął odpoczywać, bo już miał dosyć, no i tak nakazał nawet swoim prawackim wyznawcom, tym wszystkim, żeby też odpuścili. No i jak na razie u mnie błoga cisza, naprawdę cudownie, chłonę atmosferę lata, połowa lipca za nami. A skoro połowa lipca za nami, no to właśnie, drodzy Państwo, to jest dobry czas, żeby porozmawiać o tym, co dalej z Karolem, co dalej u Karola, co dalej wokół Karola. I nie chodzi tutaj o mojego knura czarnego, którego Państwo już troszkę poznali. No, knur zresztą, knur Karol dzisiaj kąpie się w basenie, bo jest powyżej 30 stopni, więc ma dzisiaj prawdziwy raj. Czy Karol Nawrocki ma też dzisiaj prawdziwy raj? Wydaje się, że chyba wszystko ku temu zmierza, bo co jak co, ale drodzy Państwo, no, on byłby szefem IPN-u, on tam zarządzał taką dosyć żelazną ręką, wprowadzał tam swojaków, nawet jeżeli to były takie no, mędy już z gnidowatą przeszłością level hard typu Agnieszka Kamińska, czyli była szefowa Polskiego Radia, prawda, która znalazła tam przytulisko typu inne osoby. No cóż, wiadomo, wielki przyjaciel stadionowych bandytów i znawca liderów tych gangów, z którymi lubi się pokazywać, lubi się fotografować, lubi bywać. Do tego, cóż, no wiadomo także, no, sympatyk nocnego życia Wybrzeża w tej części, w której pokazuje on swój Światek, a raczej półświatek, bo chodzi o ten przestępczy, nie dość, że praktyki za młodu, prawda, no to jeszcze w dodatku już za dorosłego człowieka kawał literatury, tak, o jednym z liderów bandyckiego wybrzeża. No cóż, to już mamy za sobą, to już jest wielokrotnie omówione, tu już się nie ma nad czym zastanawiać, tu po prostu już trzeba wzruszyć ramionami. No, jaki będzie prezydent, wszyscy wiedzą, a raczej widzą i widzą i wiedzą, tak. No i w związku z tym nie ma co gadać na razie, bo dlatego wolałbym się skupić na tym, drodzy Państwo, kto tam będzie wypełniał te przestrzenie po Dudzie, po rezydencie. No bo wiadomo, Duda chodził na pasku, chodził na smyczy, a nawet można powiedzieć, że chodził na łańcuchu i to takim krótko spiętym, jak trzeba było, no bo przecież znany był jako długopis, tak? Długopis. No a skoro tym długopisem bywał, to musiał mieć te nitki takie sztywne, silne, jasne, te, które prowadzą od tego, który kieruje, kierownika, czyli Kaczyńskiego, do oczywiście, drodzy Państwo, samej tej pacynki jego rąk, tak, jadaczki, wszystkiego, co się wokół dzieje. No i tutaj można powiedzieć, że dał sobie wejść na łeb, no jak żeby inaczej, tak, Adrian, Alfons, potem Adolf, no człowiek, który źle, kijowo naprawdę, masakrycznie, bo już niektórzy by mu nawet tam, przyznam szczerze, tak jak ja, pomyśleliby, dobra, już zamknij mordę, nie mów nic, co by cię skompromitowało na sam koniec i po prostu odejdź, tak? Nie wiem, z szacunku dla tego, co robiłeś i jak się zachowałeś mimo wszystko w dniach, gdy Ruscy rozpoczęli pełnoskalową inwazję, pełnoskalową wojnę na terytorium Ukrainy, to i co potem się działo, a sprawdziłeś się tak, tak powinien wówczas zadziałać prawdziwy prezydent, zadziałałeś. A chcę mieć to cały czas w pamięci po to, żeby w ogóle pamiętać coś dobrego, co mogło być z tobą związane, jakiś taki mikrosentyment, <laughs> no, ale psujesz to. Psujesz to, Andrzeju, kurewsko. Zresztą już dawno popsułeś, ale o czym ja? Ja o tym, drodzy Państwo, że sobie przecież sprowadził szefa kancelarii, prawda, Mastalerka, no i ten Mastalerek to jakby tak zaczął mieć ambicje. Mastalerka należy trzymać tak jak jamnika pod ławą, żeby rósł, ale wzdłuż, a nie tam wzwyż, prawda? Tymczasem ten mastalerek był trzymany w jakimś takim terrarium, w którym wystrzelił jak żyrafa, zaczął przerastać tego w pewnym momencie tego Dudę. No i no co się działo potem, wszyscy widzieliśmy. Stąd też wyciąga wnioski, patrzy, podgląda, patrzy, co się dzieje Nawrocki. No i Alfons uznał, że nie, no musi być jakaś hierarchia, więc po pierwsze nie będzie tutaj z brudnymi buciorami niewypastowanymi po tych posadzkach pięknych chadzał Kaczyński. Po drugie, nie będzie tu strząsał łupieżu ze swojego przetłuszczonego garnituru, tylko tu będzie jednak tak, jak ja będę chciał. Obudził się w nim przywódca takiej bojówki chuligańskiej formacji, w której spotykali się na mordobicia, prawda, gdzieś w lasach, w ustronnych miejscach, więc stwierdził, drodzy Państwo, ni mniej, ni więcej, tylko że on jako prezydent też chciałby mieć dla siebie trochę władzy, przynajmniej w tym pałacu. No i co? I stało się tak, że Czarnek, który on już tak naprawdę jest tak ambitny, że on aspiruje do wszystkich możliwych stołków. On aspiruje do głównego stolca po Kaczorze, tak, bo chciałby być kiedyś prezesem PiS. On aspiruje do tego, żeby być właśnie rozdającym karty z tylnego siedzenia. No i aspirował, drodzy Państwo, do tego, i o tym się naprawdę głośno mówiło, już był w przedpokoju, już wycierał buciory, już mu tam ochraniacze dawali z filcu, żeby nie porysował tych buciorów, bo miał przecież on sam w sobie wiceprezes PiSu, wyjątkowa nacjonalistyczna gnida, zapamiętany jako, drodzy Państwo, minister edukacji, przed którymi trzeba szkoły zamykać i dzieci też, bo jeszcze czymś się zarażą od niego. No w każdym razie Przemysław Czarnek nie będzie Przemysław Czarnek szefem kancelarii Alfonsa Adolfa Karola Nawrockiego. Fajnie? Dla mnie fajnie, no bo im więcej tam się kotłuje tam na tej skrajnej prawicy, no tym fajniejsze rzeczy z tego potem wychodzą, bo jest szansa, że tutaj, drodzy Państwo, no dzięki temu, że on się tak odszczepia od PiSu, choć nie do końca, bo przecież ten Bogucki ma zastąpić Czarnka, postać takiego kalibru małego. Były wojewoda, co prawda, tam prawnik, teraz też jest poseł, no, z zachodniopomorskiego, z PiS-em związany, ale taki, no, Nikt ciekawy, nikt interesujący. W porównaniu z Czarnkiem, no to taka groszowa moneta, tu przy 100-złotowym banknocie można powiedzieć. No. Więc nie, dlaczego nie? No dlatego nie, że nie chcę tutaj właśnie drugiego mastalerka ani mastalerkowania. Nie chcę tutaj mieć piątej kolumny w postaci przedłużenia macek prezesa PiS w Pałacu Prezydenckim, no bo nie po to go jako obywatelskiego w końcu kandydata zgłaszali, żeby on teraz z siebie tej obywatelskości nie wydał. Tak więc nie będzie cię, Czarnek, kolejna fucha przejdzie ci koło do... I tak naprawdę dobrze się dzieje, bo to oznacza, że gdzieś ten konflikt będzie narastał. Ty nie jesteś facetem, który odpuszcza, który wybacza. No więc zamienienie ciebie, takiego wielkiego Czarnka, na jakiegoś mikruska Boguckiego z zachodniopomorskiego, no to jest potwarz. Ja się z tej potwarzy cieszę, tym bardziej, że Karol będzie chciał teraz pokazać, że on tu jest rozdającym karty. No a jak to najlepiej pokazać? No tak, drodzy Państwo, skłaniając się ku tym, którzy będą za chwilę, czyli za 2 lata z okładem, mieli najwięcej do powiedzenia i którzy będą no już nie języczkiem uwagi, ale jęzorem uwagi, czyli konfiarze są na horyzoncie i jest Mentzen na horyzoncie. A tak, jest też piątka Mentzena, która bardzo Nawrockiemu przecież odpowiada. Nie dla Żydów, nie dla gejów, nie dla Unii Europejskiej, nie dla wszystkiego. No. W każdym razie tu będą główne ruchy. Ruchy nowego prezydenta to będzie taki połączenie oszołomstwa z nacjonalizmem i tego, co chory Kazio sobie myśli o gospodarce, no mniej więcej. Więc bardziej sądzę, że mu jest po drodze, przynajmniej na tym etapie, w kreowaniu swojej polityki, o ile to tak można w ogóle nazwać, bo czy to jest polityka, no błagam. To jest jakaś piaskownica. W każdym razie będzie mu bliżej w tym najbliższym okresie, tak mi się wydaje, do konfy, do Konfederacji, do tych nacjonalistów, do tych półmózgów, do tych półgłówków, do tych patusiar typu tam jakaś Zajączkowska, ta z blokowiska, która gdzieś tam dupy dawała po śmietnikach za tanie wino i do tym podobnych. No zresztą, jeśli chodzi o proweniencję, tak, taką społeczną, no to można powiedzieć, że gdzieś tam jest i mentalnie blisko do siebie, więc wcale się nie dziwię. No i pytanie, no, czy Czy to będzie też początek budowy z Konfederacji, zaryzykuję to stwierdzenie, budowy jakiejś partii prezydenckiej. Takiej nie było od czasu Wałka i tej jego gównianej BBWR. No i już pewnie nie będzie, bo skoro on, ale drodzy Państwo, niech Państwo mają świadomość jednego. Platformy już nie ma, PiS jaki jest, każdy widzi, a ta konfa, no to tacy prawicowcy rozsądniejsi to się brzydzą. No, o ile młodzi ludzie tak, no to już młodzi ludzie myślący, więc chcieliby jakiejś takiej formacji, no, bez brunatnych koszul, bez czarnych podniebień. Kto wie, może wokół przyszłego prezydenta <laughs> Nawrockiego się taki ruch narodzi, a będzie się wprost korzeniami wywodził właśnie z Konfederacji. Coś jest na rzeczy, bo mówi się też o konfederatach, którzy stanowiska urzędnicze, czy też sympatykach Konfederacji, którzy stanowiska urzędnicze będą w pałacu tym dużym przy krakowskim przedmieściu obejmować. Będzie się działo, będzie ciekawie. Jest bezkrólewie, nie mamy premiera. PO nawet jak coś zrobi, to nie potrafi się tym pochwalić, bo polityka komunikacyjna leży. No wszystko leży. Tak jakby były takie prawdziwe wakacje, ale one się miały nigdy nie skończyć. Takie wszyscy tak wystawiają buźki do słonka i dobra, dobra, potem będziemy o tym myśleć po wakacjach. No po wakacjach w wielu aspektach będzie już przy późno. O tym jeszcze Platforma pewnie nie wie, nie zdaje sobie sprawy, ale się szybko dowie. Natomiast dla nas faktycznie najważniejsze jest w tej chwili, żeby w ciągu tych 2 lat gdzieś no, powstała zalążek chociaż jakiejś takiej organizacji, która dawałaby nadzieję, bo po stronie tych, którzy nadzieję dawać powinni ich, czyli Platformy, dotychczas nie ma. O tych wszystkich żygowinach typu PSL i PL 2050 mówić nie będę oraz też nie będę mówić o lewicy żukowskiej, dopóki tam siedzi Czarzasty. No proste jak słońce, tak? Dla niedobitków pozostaje jeszcze socjalistyczny, czerwony do krwi, ale uczciwy i nie skaczący na stołki Zandbi. Zobaczymy, co z tego się wykluje, ale tak naprawdę, drodzy Państwo, ja tu niczego dobrego nie widzę. Widzę za to, jak od jesieni Karol Nawrocki będzie wręcz zasypywał jak górska lawina Sejm z większością jeszcze wciąż koalicyjną, nowymi projektami ustaw. No i jak też koalicja 15 października od jesieni będzie się wiła pod tą lawiną. To będzie straszny obraz, drodzy Państwo.
I obraz, który być może no, da nam kolejne 4 lata później, tak, rządów jedynie słusznego Prawa i Sprawiedliwości, za co dziękujemy Ci bardzo, obywatelu, premierze, superbohaterze Donaldzie Tusku. No i tyle mam do powiedzenia, oprócz tego, że proszę pamiętać antyprawak.pl, antyprawak.pl, czyli nasz sklep internetowy z treściami antyprawackimi, to nam zostało jedynie. No i cóż, bardzo proszę, jak zwykle jestem niezmiernie wdzięczny za każdy komentarz, których jest po kilkaset, za łapki w górę, których bywają tysiące, oraz oczywiście za wciśnięcie klawisza subskrybuj. Zapraszamy Państwa w nas, w naszej kupie, w naszym kręgu cywilizacyjnym, checkpressowym. W tym momencie tylko siła.
checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.